Też kiedyś byłem taki jak ty i pracowałem na etacie od pierwszego do pierwszego, a nawet od pierwszego do dziesiątego. Moje życie całkowicie się zmieniło, odkąd wbiłem tylko w jeden link. Zaczęły do mnie wpływać tak niewyobrażalne pieniądze, o których nigdy nie słyszałem, nie widziałem, nawet nigdy nie wyprodukowano tylu w mennicy. Ale one do mnie wpłynęły i ty możesz być ich posiadaczem już dziś. Nie musisz kompletnie nic robić, a tym bardziej pracować. Niech pracują inni, ty tego nie rób, stary. Stary, po co ty masz to robić? Przecież za ciebie wszystko wyprodukują maszyny. A te maszyny wyprodukuje, powiedzmy, jakaś inna maszyna, którą też wyprodukuje inna maszyna, czyli maszyny zaczną się same produkować. Po co ty masz iść do pracy, skoro możesz za jednym kliknięciem zapewnić sobie byt na całe życie? A więc jeżeli chcesz zarobić 30 tysięcy, musisz wpłacić jedyne 100 tysięcy do mnie na konto i prześlę ci kilka wskazówek, jak zarobić konkretną kapustę. Na początek będziesz musiał się pierdolnąć kamieniem w łeb. Raz wejść w mój link, a później pierdolnąć się drugi i trzeci. Tylko pamiętaj, że za trzecim razem w potylicę, bo to nie zadziała. Jeżeli kolejność będzie niepoprawna, to nie będziesz miał kapusty. A więc pamiętaj o tym, jak będziesz się walił kamieniem po łbie, żeby być zawsze już zarobionym i nie będziesz musiał nic robić. Nie tylko ty, ale twoja rodzina i wszyscy twoi znajomi nie będą musieli już pracować. Dzięki temu, że ty wejdziesz w ten link. Rozumiesz, człowieniu? Jakie to proste, a ty nie kumałeś. Tobie się wydawało, że trzeba będzie pracować? <laughs> Już dziś twoje życie może być lepsze. Tylko wejdź w ten link. Pozdrawiam cię serdecznie. Elo.